Chłopak mojej siostry ją zdradził, więc zrujnowałem jego niespodziewane oświadczyny przed obiema rodzinami. Moja siostra Lena jest teraz trzy lata z tym facetem, Felixem. Wszyscy myśleli, że jest idealny. Pół mojego taty, który naprawiał drzwi garażowe, przypadkowo przyniósł mojej mamie kwiaty, a nawet pamiętał mecze baseballowe mojego małego brata. Cała rodzina kochała tego gościa. Ale około dwa miesiące temu byłem w tej kawiarni w centrum miasta i czekałem na mojego przyjaciela, kiedy zobaczyłem wchodzącego Feliksa. Nic dziwnego w tym, poza tym, że trzyma się za rękę z jakąś blondynką, której nigdy wcześniej nie widziałem. I nie byli po prostu przyjaźni. Ten mężczyzna całował się z nią namiętnie przy ladzie z ciastami, jakby nikt nie patrzył. Dosłownie zakrztusiłem się moją mrożoną kawą. Siedzę tam i myślę, może źle to widzę. Ale nie, to na pewno Felix. Ta sama głupia fryzura, ta sama szara bluza z kapturem, którą zawsze nosi. Po prostu wszystko. Szybko zrobiłem zdjęcie telefonem, bo szczerze mówiąc, kto by w to uwierzył bez dowodu. Spędziłem następny tydzień, szalejąc i próbując dowiedzieć się, co powinienem zrobić. Czy powinienem powiedzieć to Lenie? Czy powinienem skonfrontować Feliksa? Ciągle myślałem, że może to tylko jednorazowa sprawa. Może się rozstali albo coś w tym stylu. Ale potem zobaczyłem ich znowu w centrum handlowym w następną sobotę, a tym razem oglądali razem pierścionki w kiosku z biżuterią. Wtedy wiedziałem, że muszę coś zrobić. Przesuńmy się do ostatniego weekendu. Felix zaplanował to duże rodzinne spotkanie u nas w domu, mówiąc, że ma coś ważnego do omówienia. Moi rodzice byli totalnie podekscytowani. Moja babcia jechała nawet dwie godziny. Lena ciągle pytała, co się dzieje, ale Felix wciąż powtarzał tylko, że to niespodzianka. Cała rodzina siedzi przy naszym stole jadalnym. Mama zrobiła swój słynny pieczony rostbef. Tata wyjął dobre kieliszki do wina. Wszyscy byli elegancko ubrani. Rodzice Feliksa też tam byli. Jego matka zacisnęła dłoń na torebce, jakby miała w niej coś ważnego. Lena wyglądała wspaniale w tej niebieskiej sukience, którą zachowała na specjalne okazje. Felix wstaje i zaczyna tę całą przemowę o tym, jak bardzo kocha Lenę, jak bardzo zmieniła jego życie, te wszystkie typowe rzeczy. Dosłownie skręca mi się żołądek, bo wiem, co nadchodzi. Klęka na jedno kolano, wyciąga to pudełko z pierścionkiem i zaczyna mówić: Lena, czy chcesz? Wtedy mu przerwałem. Felix, kim jest blondynka, którą spotkałeś w kawiarni na piątej ulicy? W całym pomieszczeniu zapadła cisza grobowa, tak że można było usłyszeć szczekanie psa sąsiada trzy domy dalej. Twarz Feliksa zrobiła się zupełnie biała i po prostu zamarł tam na jednym kolanie z jeszcze otwartym pudełkiem na pierścionek. Lena patrzy na mnie, jakbym właśnie dał jej klapsa, a moi rodzice rzucają mi te spojrzenia w stylu: co do cholery? O czym mówisz? Stamelte Felix. Ale jego głos drżał. Wyjąłem telefon i pokazałem wszystkim zdjęcie, które zrobiłem w kawiarni. Ta blondynka, z którą całowałeś się dwa tygodnie temu. Ta sama, z którą oglądałeś pierścionki w zeszłą sobotę. Lena chwyciła mój telefon i wpatrywała się w zdjęcie. Jej twarz zmieniła się z zdezorientowanej na zranioną, a następnie na absolutnie wściekłą w ciągu około pięciu sekund. Matka Feliksa upuściła torebkę, a wszystkie jej rzeczy rozrzuciły się po podłodze. Moja babcia tylko powiedziała ojej i sięgnęła po kieliszek wina. Felix próbował najpierw zaprzeczyć, mówiąc, że zdjęcie jest sfałszowane lub wyrwane z kontekstu, ale wtedy Lena zaczęła składać części razem. Wszystkie te późne nadgodziny, dziwne telefony, które odbierał w innym pokoju, to jak ostatnio wydawał się zdystansowany. Jego własny ojciec spojrzał na niego i powiedział: chłopcze, czy to prawda? I Felix po prostu się załamał, zaczął płakać i przyznał się do wszystkiego. Jak się okazało, spotykał tę kobietę, Julię, od czterech miesięcy. Powiedział, że planował rozstać się z Leną po świętach, ale wtedy jego rodzice ciągle wywierali na niego presję, żeby się ożenił. Lena rzuciła mu pudełko na pierścionki w głowę i wybiegła. Mój tata powiedział Feliksowi i jego rodzinie, żeby poszli. Jego matka płakała i wciąż przepraszała moich rodziców. Felix ciągle próbował wyjść za Leną, ale mój tata blokował drzwi i powiedział mu, że nie jest już mile widziany na naszej posesji. Całość była kompletną katastrofą. Jedzenie wystygło, moja babcia poszła wcześnie do domu, a Lena zamknęła się w swoim pokoju na resztę nocy. Ale szczerze mówiąc, wcale tego nie żałuję. Lepiej, że dowiedziała się tego, zanim powiedziała tak oszustowi, niż później. Felix bombarduje jej telefon od kilku dni, ale Lena zablokowała go wszędzie. Ona nawet zrezygnowała z pracy w banku, bo Julia najwyraźniej też tam pracuje, w innym dziale. Tak się poznali.